Witajcie moi kochani, widząc mnie pewnie spodziewacie się kolejnego materiału na temat Smart Games, jednakże dziś mam dla Was coś innego. Coś, co też nazywa się Smart, jednakże są to Smart Sticky, oczywiście wydawane przez Iuvigames. Ja jestem Natalia, zostańcie ze mną, żeby dowiedzieć się więcej.
Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.
Zacznijmy może od informacji pudełkowych. Jeżeli chodzi o informacje pudełkowe, to te dwie puszeczki, czyli Dookoła Świata i Dinozaury, są od siódmego roku życia, chemia, fizyka i biologia są od dziewiątego roku życia oczywiście wzwyż. Każda gra jest od jednego gracza w górę. Małe puszki są przedstawione jako do czterech graczy, ale myślę, że możemy grać również większą ilość osób. Ale czym w ogóle są Smart Sticky? Smart Sticky to takie sprytne tabliczki, na których mamy różnego rodzaju kategorie. Tu akurat mamy zakazane słowa, mamy również kalambury, co nie pasuje, albo chociażby co to i jak w to gramy. Mając strzałeczki na wszystkich wieczkach, bierzemy je sobie, kręcimy i nam wypada, strzałeczka nam pokazuje, jaki kolor musimy wyjąć z pudełka. Losujemy i w tym momencie mamy zielony, czyli kalambury. Czyli musimy pokazać naszym współgraczom hasło, hasło, które mamy tutaj pokazane. Po tym jak gracze odgadną, możemy przeczytać ciekawostkę, która się tutaj znajduje i osoba, która zgadła, bierze taką tabliczkę. Po co jest im potrze-, po co jest nam potrzebna taka tabliczka? Tabliczka jest nam potrzebna po to, że osoba, która jako pierwsza zbierze pięć tabliczek, wygrywa całą rozgrywkę. Jednakże to nie jest wszystko, bo zobaczmy, chociażby tutaj w chemii mamy coś takiego jak dekoder. Dekoder jest nam potrzebny do zakazanych słów. Tutaj akurat, e, w chemii, po zgadnięciu danej odpowiedzi, możemy sobie zdekodować i przeczytać ciekawostkę na temat kryptonu. To jednak jest nie wszystko, co mają, e, w sobie Smart Sticky, bo na przykład chemia, fizyka i biologia mają dodatkowo jeszcze taki pisak do ścierania. On jest nam potrzebny do kolejnych tabliczek, które tutaj mają wskazówki. One są niewidoczne, więc jeżeli chcielibyśmy taką wskazówkę odczytać, musimy wziąć pisaka i dość mocno potrzeć tutaj i odczytać wskazówkę. Czemu? I jak to działa? Farma, f-, farba termiczna i pisak. Pod wpływem ciepła będzie nam się pojawiała wskazówka, którą będziemy mogli przeczytać. Później mamy jeszcze na odwrocie ciekawostki. No dobrze, ale dajmy każdej puszce odrobinę szansy. I teraz tak, zaczniemy od dinozaurów. Jeżeli chodzi o dinozaury, tutaj mamy trzy kategorie. Kalambury, co to i zagadkę, które oczywiście losujemy również za pomocą naszej strzałki. Jeżeli jesteście fanami dinozaurów, to naprawdę warto po to sięgnąć, bo wbrew pozorom pytania nie są wcale takie oczywiste. Chociażby zobaczcie, zagadka. Kiedy po raz pierwszy pojawiły się dinozaury? Trias, Kambr, Jura albo Kreda. Mamy tutaj takie informacje. Obok mamy oczywiście odpowiedź i ciekawostkę dotyczącą tego. Z drugiej strony mamy mapę pociętą właśnie na różnego rodzaju kawałki, które możemy ułożyć w ramach puzli. Jeżeli na przykład wolicie dookoła świata informacje, ciekawostki i zakazane słowa, nie pasuje albo kalambury, to również losując mamy niebieskie, niebieskie tutaj mamy zakazane słowa i mamy tutaj kraj, który musimy opisać tak, by nie użyć słów, które mamy z drugiej strony pokazane. Na odwrocie oczywiście również mamy pociętą mapę, którą możemy ułożyć, na przykład jeżeli gramy sami. Jeżeli chodzi o chemię pod lupą, chemia pod lupą jest już dla starszych dzieciaczków. Tu mamy akurat od dziewiątego roku życia, co mamy tutaj dwie kategorie, czyli co to i zakazane słowa. Oczywiście strzałeczka, ale tutaj dodatkowo mamy jeszcze dekoder. Dekoder, który będzie nam przydatny do kategorii zakazane słowa. Czekajcie, znajdę. O, mamy zakazane słowa, czyli mamy tutaj pierwiastek, który musimy opisać, nie używając słów, które są obok. Po odgadnięciu danego hasła możemy sobie zdekodować ciekawostkę, która jest pokazana obok. Na odwrocie tutaj mamy pociętą tablicę Mendelejewa, którą również możemy sobie ułożyć. I teraz przechodzimy do największej puszki. W największej puszce znajdziecie fizykę, chemię i biologię. Pytania wcale nie są proste, niektóre naprawdę nie są oczywiste, ale są zrobione w bardzo fajny sposób. Mamy tutaj na przykład coś takiego i mamy przykład mieszaniny jednorodnej. Tutaj z tej strony mamy wskazówkę. Ta wskazówka nie jest widoczna. Ona staje się widoczna po tym, jak ją potrzemy takim pisaczkiem. Jak to działa? A działa to w bardzo sprytny sposób. Mamy tutaj farbę wrażliwą na ciepło i w momencie, kiedy pocieramy tym pisaczkiem, taka wskazówka, która jest pod spodem, staje się widoczna. W momencie, kiedy temperatura zaczyna wracać do normy, wskazówka się ukrywa. Z drugiej strony oczywiście również mamy ciekawostkę. Tu akurat już nie mamy puzli, za to mamy bardzo dużo ciekawostek. Że jak widzicie, jest tutaj tego sporo. Każdy może wybrać coś, co dla niego będzie najbardziej odpowiednie. Nie mamy tutaj tylko jednej puszki, to są mali odkrywcy. Mali odkrywcy są od piątego roku życia, czyli mniejsze dzieciaczki też mają możliwość pobawienia się razem z nami. Cóż więcej powiedzieć? Możecie zawsze sprawdzić, czy to się u Was przyjmie. Myślę, że jest taka szansa, bo nauka przez zabawę jest czymś, co dzieciaki zdecydowanie wolą niż siedzenie przy biurku i czytanie podręcznika. Jednej rzeczy Wam nie powiedziałam, jak wygrać w Smart Sticky. Oczywiście gramy tutaj drużynowo.
Wygrywa osoba, która jako pierwsza, bądź drużyna oczywiście, zdobędzie pięć tabliczek. Nie przedłużając, przejdźmy może do podsumowania. Czy warto zainteresować się Smart Stickami? Moim zdaniem tak, dlatego że nauka poprzez zabawę zdecydowanie bardziej interesuje dzieciaki niż zwykłe siedzenie nad podręcznikami. Jest zdecydowanie ciekawsza i dużo łatwiej dzieci zapamiętują różnego rodzaju rzeczy. Jeżeli chodzi o chemię, fizykę i biologię, bardzo fajnie można tej rzeczy powtórzyć, można się ciekawych rzeczy dowiedzieć, lepiej kojarzyć różnego rodzaju chociażby pierwiastki, których sto osiemnaście możemy się nauczyć z tej małej puszeczki. Tym bardziej, że ceny tych puszek są naprawdę bardzo przystępne. Małe mamy po około trzydzieści złotych według serwisu Planszeo, większa jest za około czterdzieści dwa czterdzieści trzy złote, więc nie są to jakieś duże pieniądze, a naprawdę można pomóc dzieciom w nauce. Dodatkowo są to rzeczy, które jak się dogadamy z nauczycielami, to zdecydowanie można zabrać na lekcję, dzięki czemu można nawet na podstawie tego zrobić jakąś lekcję w szkole, czy właśnie o dinozaurach, czy na przykład geografia na podstawie smart sticków dookoła świata, gdzie na odwrocie mamy puzzle z mapą świata. W chemii mamy tablicę Mendelejewa, którą też możemy ułożyć. Na dinozaurach również mamy mapę z tyłu. W przypadku dużej fizyki, chemii i biologii tutaj akurat na odwrocie puzli nie mamy, za to mamy bardzo dużo ciekawostek, dzięki którym możemy skojarzyć niektóre pojęcia. No dobra, posłodziłam, ale jest też coś, do czego mogłabym się przyczepić, a mianowicie nie wszystkie strzałki chodzą tak, jakbym chciała, żeby chodziły. Przykładowo, tą mamy w ten sposób, za to tutaj nam się kręci idealnie. Ale to zasadniczo wszystko, co mogę, do czego mogę się przyczepić, ponieważ wszelkie, nawet pytania są zróżnicowane, są i łatwiejsze, i trudniejsze, niektóre są oczywiste, niektóre nie są oczywiste, więc nawet osoby dorosłe będą w stanie dobrze się tutaj bawić. Nie przedłużając, ode mnie to już wszystko. Dajcie znać, czy mieliście okazję zagrać w Smart Sticky, czy interesuje Was coś takiego i czy chcielibyście spróbować rozgrywki. Trzymajcie się, cześć!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowe newsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.